Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft wyzwanie na modach. No i tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, nie mamy waypointów. Nie wiem co, no mówiłam, że coś może się zwalić przez to, że zmieniłam jakby save'a i w ogóle, ale jednak wolałabym mimo wszystko tego uniknąć. No ale okazało się, że jednak coś nie gra, więc spróbuję znaleźć, gdzie my mogliśmy mieć dom. Bo no mogłabym wejść na poprzedni odcinek. Dobra, moim zdaniem nasz dom będzie tu albo tu. Nie. Tu albo tu. A może tu? Nie, wydaje mi się, że tak blisko wioski nie mieliśmy, więc bardziej stawiam na tu, ale w sumie to nie wiem. Więc po prostu musimy jakby pojechać i się wrócić, no bo no, co mamy zrobić? Nie wiem, czemu się skasowały waypointy. Nie jest to, szczerze mówiąc, jakaś wielka tragedia. Mogło być gorzej. Dobra, może tu gdzieś jest. Nie, czy... Dobra. W każdym razie, w takim razie tak. Potrzebujemy drewna. Widzę, że z drewnem średnio, więc tak, tego na pewno nie potrzebujemy. Myślę, że bez tego też sobie poradzimy. I okej, i teraz trzeba crafting znaleźć gdzieś. Ale w ogóle słabo, że tak się stało, no bo jakby... No po prostu słabo, jakby no, będzie nam to, myślę, trochę przeszkadzać, ale no nie wiem, w sumie nie chcę jakoś strasznie dużo grać poza odcinkiem, tak jak wam mówiłam kiedyś, ale myślę, że mogę spróbować zrobić tak, że kurde, czy w tym wiosce nie ma craftinga, bo nie chce mi się... Dobra. Nie będziemy tutaj tak się obijać. I robimy tak. Okej, i dobra, i idziemy w stronę, a właśnie tą. Chyba, nie? Tak, dobrze. Bo gdziekolwiek nasz dom by nie był, na pewno jest to w tą stronę. Okej. Jakby... Dobra, mam dylemat właśnie, czy jakby spróbować odtworzyć te waypointy po prostu poza odcinkiem, czy jednak na odcinku.
No dobra, na razie się nad tym nie zastanawiajmy, bo nawet jeśli to nie zrobię tego teraz, no bo nie przerwę odcinka w połowie. Nawet, no nie w połowie, po, nie wiem, 1/5. Więc spokojnie popłyniemy sobie teraz tam do domku, gdziekolwiek by on nie był. I no, kiedy się to ogarnie, może zrobimy taki odcinek z odzyskiwania waypointów i po prostu spróbujemy się przejść wszędzie, gdzie byłam kiedyś, żeby jakoś mniej więcej ogarnąć. No. Nie wiem, z czego to wynika, że tak się stało. Trudno mi stwierdzić, bo się na tym nie znam. Więc no. Au! No właśnie, zły plan. A ciekawe, czy jakbym zginęła... A nie, nie odrodziłoby mnie w domu, bo spałam przecież nie w swoim łóżku. Ja bym chciała, drodzy Państwo, odzyskać moją łódkę. Więc, bo no nie chcę się tutaj, chciałam tylko sobie zrobić tego. A co meduzy? Ja się zastanawiam, co to jest, bo wygląda trochę jak ksarot. Zrobię sobie tutaj, jak się nazywa? Nie pamiętam. Portal Nether. Nie pamiętam, jak to się nazywało. To teraz mam pustkę w głowie, w mózgu, czy whatever. Dobra, i robię tak. Dawaj mi tą łódkę i teraz tak. I czekajcie, wrócimy do tego, gdzie byliśmy. I czy my w dobrą stronę? Dobra, to w dobrą. No nie, musiałam się tak upewnić, żeby mniej więcej wiedzieć. Tam trochę przerwało, bo ja bym po prostu chciała na tym odcinku już wrócić do domu i no, póki co dać sobie spokój z wyprawami. A problem jest o tyle taki, że jak pamiętacie albo nie, miałam parę diamentów znalezionych i przy nich miałam waypointy. Również miałam parę takich, przynajmniej jedno było coś takiego, co się nazywa Stellar Arcanum chyba, albo dwa nawet. Jakiś surowiec taki mocny, którego nie mogłam wykopać. Ale myślę, że spokojnie się to ogarnie jakoś. Gdzie my w ogóle płyniemy? Dobrze płyniemy.
Więc no. Generalnie. Oczywiście teraz z tego co słyszę, jeśli słyszę dobrze, moja mama mnie woła, bo przecież to tak to no jest, tam jest jakieś coś. Pryzmarynowe. Bo wiecie, o następne. Bo jak powiesz komuś, znaczy no nie wiem, ale ja mam tak, że jak powiem komuś pryzmarynowe 2, że nagrywam i że proszę mi nie przeszkadzać, byłoby miło, to oczywiście jestem kompletnie ignorowała. W sumie generalnie rzecz biorąc, to cokolwiek bym nie powiedziała, coś mądrego dotyczącego tematu, o którym mówimy, czy coś, to i tak nikt mnie nie słucha, ale po prostu najbardziej, ogólnie jest to wkurzające, ale najbardziej właśnie wkurzające jest to wtedy, kiedy ja jakby potrzebuję coś zrobić, albo nie wiem, mam do zrobienia lekcję i mówię, że no, który moglibyśmy nie przeszkadzać, po czym ktoś wpada i nie wiem, mówi do mnie wyjdź z psem, albo no, znaczy no, dobra, powiedzmy, że jak robię lekcję, to jeszcze powiedzmy okej, no bo to można zrobić później, ale powiedzmy jak mam lekcję, no bo mam teraz 3 razy w tygodniu lekcję, co prawda jedną stacjonarnie, dwie online, więc no to stacjonarnie, no to wiadomo, widać, <laughs> kiedy jakby ktoś u nas jest w domu, ale jak mam online, no to ja mówię, że mam lekcję i że moglibyście mi nie przeszkadzać czy coś, ale jestem kompletnie ignorowana, więc <laughs> wtedy to jest dość słabe. O Jezus, Jezus, co mnie tak laguje? Co tam się generuje? Kurde, jakieś, nie wiem. O, pryzmarynowe 3. Siedlisko zła. Pryzmarynowe 3. O, i wrak, ale... No generalnie nawet bym może to pozwiedzała te takie, bo myślę, że to raczej nie jest jakieś super groźne. Ale jak wiecie lub nie, jeśli widzieliście poprzednią część odcinka, nie przewinęliście od razu do tej. Co to jest to niby? Aha! Co? <laughs> To jest piramida podwodna? Serio? No i jeszcze ją nauczcie pisać może. Piramida. Nie wiedziałam, że w ogóle coś takiego jest, bo widziałam jakby tu na modach różne takie rzeczy typu... Czekajcie, w którą stronę? No, na razie jest. Typu, no nie wiem, na przykład mineshaft podwodny czy coś, ale nie wiedziałam, że jest piramida. To ciekawe. Dobra. Nie pamiętam, co mówiłam, więc nie skończę tego, o czym mówiłam, po prostu nie pamiętam, o czym to było. Więc ten.
Dobra, i biegniemy. Nie wiem, co się tam świeci, bo ślepa jestem. A, lawa, dobra. No w sumie możemy dalej płynąć tu. Tylko czy w dobrą stronę to w ogóle płynie? Nie, musimy zawrócić. Wróć się, człowieku. No. Okej. Aczkolwiek wydaje mi się, że to też raczej nie będzie w dobrą stronę. Czy to jest w dobrą stronę? A no dobra, powiedzmy, że jest w miarę okej. Znaczy, wiecie, mogłabym pobiec, ale w sumie jak już mam tą łódkę, o ile szkielet mi jej nie rozwali. W którą stronę my płyniemy? No dobrze, płyniemy. Dobra, myślę, że... Au, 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 au. Ała! Ale mnie ścięło. Dobra, aż jakby karta, w sensie, no nie wiem jak to nazwać. Okienko? W sensie w komputerze mi wyświetliło, że brak odpowiedzi. No nie zauważyłam. Okej. I oczywiście akurat musieliśmy trafić na taki górzysty teren do chodzenia po nim. To jest złoto, serio? Co tak na wierzchu? No nie wiem, jak to powiedzieć. Okej. I teraz... No dobra. Generalnie nagrałem drugi odcinek pod rząd, bo tak, no nie wiem, czy to powiedziałam w sumie, ale nie chciałam po prostu zapomnieć wątku tego, że waypointy się zgubiły i że muszę wrócić do domu i sobie odnowić waypointy. A teraz powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć na ten temat, ale nagrywam dwa odcinki początku, w planach miałam tylko jeden, a muszę zrobić pracę domową, bo właśnie dzisiaj jest ten dzień, kiedy mam zajęcia dodatkowe i miałam 3 ćwiczenia do zrobienia i zrobiłam 2 wczoraj, więc to jest no, już jakiś progres, no bo lepiej 2 niż 0, nie? Ale w ogóle no to bym chciała wszystkie zrobić. Zwłaszcza, że to jest francuskie, ja bardzo lubię francuski, więc w sumie nie przeszkadza mi w ogóle praca domowa akurat z tego przedmiotu.
No zwłaszcza jeśli jest dodatkowy, no bo no, jednak jest różnica, jak na przykład jak jesteście w szkole, to nauczyciel, no wiecie, może wam dać po prostu nieprzygotowanie, czy coś takiego, nie? A jak to jest dodatkowe, no to no, taka osoba nic wam nie zrobi, oprócz tego, że nie wiem, ja na przykład bym nie chciała rozczarować, bo potem miałabym takie wrażenie, że znaczy, wydaje mi się, że mogło być tak, że na przykład pani mogła stwierdzić, że no nie wiem, że się nie przykładam, no i jakby po co ona ma się przykładać, skoro ja nie. A że lubię, no to jest luks. O, właśnie tu. I tutaj zaraz sobie zrobię, wracając do tego, do odnawiania waypointów, to zrobię sobie tutaj właśnie waypointa B i wioska. Ostatnio mam jakąś taką fazę, że chcę wszystko napisać jak najszybciej się da i robię przy tym po prostu miliard błędów. Znaczy no, po prostu, znaczy literki piszę dobre, tylko że się po prostu miejscami zamieniają. No czyli takie literówki, no. Jak to na komputerze się zdarzają, chociaż akurat ja jestem zdolna i mi się zdarzają też nie na komputerze, co jest też ciekawe. Ale serio, czasami jak piszę normalnie jakby w zeszycie na lekcji czy coś, to zdarza mi się... A, dobra. Idą za mną, idą, to dobrze. Zresztą. Dobra, co mogę wyrzucić? Myślę, że mogę wyrzucić... A, nie wiem. Dobra, to się nie przyda. Dokąd my zmierzamy? Tu chyba, nie? Dobra, czyli przed siebie idziemy, dobrze. I nie pamiętam, co mówiłam. Dobra, nieważne. Dobrze, to było coś ważnego jednak, ale wydaje mi się, że raczej nie. Okej, ten odcinek, tak jak poprzedni, też będzie trochę dłuższy niż 15 minut, po prostu chcę dojść. No. A wiem, mówiłam o błędach, że czasem jak piszę w zeszycie normalnie, jakby ręką, to też mi się zdarzają błędy na zasadzie, że zamieni litery miejscami. Ale to głównie się zdarza, jak Pani coś jakby mówi. I po prostu staram się to zapisać w czasie, kiedy ona mówi. Jeszcze słyszeć, kiedy mówi, co mówi jako następne rzeczy, żeby wiedzieć też, co zapisać później. Po tej rzeczy, którą akurat piszę i przez to, że się jakby tak miliard rzeczy naraz robię, no to po prostu się mylę. Okej, i mi się wydaje, że mieszkamy gdzieś tu, nie? Wiecie, tak... O tu, nawet jest zagroda. No to pewnie nasza. Znaczy, no jest taki kwadrat, który zakładam, że jest zagrodą, czy jest zagrodą, się zaraz okaże. A nie, to nawet nie kwestia, że zagroda, tylko jest przecież wielka dziura w ziemi, którą widać. Dobra, a więc jesteśmy, od razu zrobię waypointa, baza. I domek na różowo oczywiście. A, oczywiście nie ma różowego jak zwykle. Dobra, to purpurowe też spoko. No i dobra. Znaleźliśmy domek, więc jest sukces. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrypcję. No a my... Co ja dzisiaj tak? My widzimy się w kolejnym... No. Trzymajcie się. No i cześć!